Do oglądania 456. odcinka Faktów Czwórki zaprasza Tosia. W programie zobaczymy.
Rekrutację do klas pierwszych, dalszy ciąg akcji dokarmiania ptaków, klasowy projekt Soplicowo na nowo, makiety pokoi uczniów klas szóstych, Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych, tradycyjne święto kobiet, zaproszenie do świętowania urodzin Faktów Czwórki.
Rozpoczęły się rekrutacje do klas pierwszych. Więcej na ten temat zobaczycie na szkolnej stronie.
We wszystkich szkołach rozpoczęły się zapisy do przyszłorocznych klas pierwszych. Zapraszamy do zapoznania się ze szczegółowymi zasadami rekrutacji, które są zamieszczone na szkolnej stronie www. Polecamy również filmik ze spaceru po naszej szkole, który z pewnością okaże się pomocny przy podjęciu tej ważnej decyzji. Można również obejrzeć najnowsze odcinki Faktów Czwórki, w których prezentowane jest codzienne życie szkolne.
Akcja dokarmiania ptaków trwa dalej. Dba o to klasa trzecia A.
Akcja Challenge dla ptaków zapoczątkowała ich dokarmianie. Uczniowie klasy trzeciej A zawiesili ptasie smakołyki na gałęziach drzew w przyszkolnym terenie. Wróble, sikory, kowaliki, dzwońce czy trznadle będą miały wspaniałą ucztę.
Kontynuujemy karmienie ptaków. Dzisiaj mamy dla nich przysmaki. Zawiesimy je na drzewach koło szkoły.
Będziemy czekać na przylatujące ptaki.
Projektem klasowym Soplicowo na nowo klasa 8B zakończyła omawianie epopei Adama Mickiewicza.
Projektem klasowym Soplicowo na nowo klasa 8b zakończyła omawianie epopei Adama Mickiewicza. Uczniowie pracowali w trzech grupach. Każdy zespół zajmował się innym zadaniem. Jedni szukali ciekawych sentencji w Panu Tadeuszu, a następnie przygotowywali dla nich odpowiednią oprawę graficzną. Drudzy tworzyli memy dotyczące lektury.
A trzecia grupa pisała lepieje, czyli krótkie rymowane wierszyki, zazwyczaj humorystyczne, które rozpoczynają się słowem lepiej, stąd ich nazwa. Pomysłodawczynią tego rodzaju wierszy była Wisława Szymborska, polska poetka i noblistka. Pani Wisława zapewne przyjęłaby z zadowoleniem fakt, że dzięki jej odkryciu twórczość wielkiego wieszcza jest lepiej przyswajana przez uczniów. Efektem pracy wszystkich zespołów są trzy prezentacje, do obejrzenia których serdecznie zapraszamy.
Uczniowie klas szóstych w ramach lekcji techniki wykonywali makiety swoich pokoi.
Uczniowie klas szóstych w ramach lekcji techniki wykonywali makietę pokoju. W tym celu wykorzystali pudełka po butach i innych przedmiotach. Do stworzenia wyposażenia pokoju zostały użyte opakowania po lekarstwach, zapałkach. Każdy z elementów został oklejony ozdobnym papierem lub kolorowym blokiem. W niektórych pracach można zauważyć samodzielnie uszyte poduszki na łóżka czy firanki w oknach. Praca ta miała na celu pobudzenie wyobraźni uczniów.
Szymon z klasy 6A przygotował dla nas kolejny materiał. Przypomniał w nim o Narodowym Dniu Pamięci Żołnierzy Wyklętych.
Kim byli żołnierze wyklęci? Żołnierze wyklęci, żołnierze niezłomni, powojenne polskie podziemie niepodległościowe i antykomunistyczne. Antykomunistyczny niepodległościowy ruch partyzancki, stawiający opór sowietyzacji Polski i podporządkowaniu jej ZSRR, toczący walkę ze służbami bezpieczeństwa ZSRR i podporządkowanymi im służbami w Polsce. Czas 1944-1947. Ostatni ukrywający się partyzant zginął w walce w 1963 roku.
8 marca obchodzimy tradycyjnie święto kobiet. Zobaczmy miłe niespodzianki z tej okazji.
Obszerniejszy materiał z Dnia Kobiet zobaczycie w kolejnym odcinku, a dzisiaj posłuchajmy wiersza w wykonaniu chłopców z klasy 7A.
Dla dziewczyny, której imię kończy się na A. Nadszedł dzisiaj ważny dzień, ale ze mnie wielki leń, więc ponudzę jeszcze się i do pracy wezmę się. Powiem przecież najlepszego.
To wystarczy?
Nie, nic z tego. Muszę myśleć, to coś złego, więc zadzwonię do kolegi i jednego, i drugiego. Wszyscy się już zebraliśmy, jakiś pomysł? No, pomyślmy.
Taniec?
Kwiatek?
Rymowanka.
Nie, nic z tego.
Może wierszyk?
Dobry pomysł.
Co kto pisze?
Przepisz z neta.
Poproś mamę.
Nie, nic z tego. Dobra, dobra, nic trudnego, napiszemy coś fajnego, zrymujemy, połączymy, no i wyjdzie coś takiego.
Zaraz, zaraz, gdzie życzenia?
No to powiedz najlepszego.
Najlepszego!
O kolejnych urodzinach Faktów Czwórki słyszeliśmy w lokalnej prasie. Zapraszamy do wspólnego świętowania.
Już wkrótce świętować będziemy 12. urodziny Faktów Czwórki. Z tej okazji zapraszamy wszystkich do wspólnego świętowania. Proponujemy uczniom klas młodszych wykonanie prac plastycznych pod tytułem Ja w Faktach Czwórki. Z kolei uczniów klas od 4 do 8 zachęcamy do napisania fraszek o naszej szkolnej telewizji.
456. odcinek Faktów Czwórki prowadziła Tosia. Oglądajcie nas koniecznie. Pa, pa!